Pies z głową w dół. I z wdechem prawa noga wysoko w górę. Z wydechem gołąb na prawą stronę. Prawe kolano pod prawy nadgarstek, a lewa pięta pod prawe biodro. Opuszczamy lewe biodro do lewej pięty, prostujemy lewą nogę, patrzymy, czy nie wychodzi nam na matę, czy jest w linii z ciałem. Przenieś dłonie bardziej do przodu. Czujesz ściągnięcie w prawym pośladku i po zewnętrznej stronie prawego uda. Odpychaj się aktywnie od dłoni i spróbuj teraz oprzeć całe przedramiona na macie. Zostajemy na 5 długich oddechów. Możesz schodzić nawet czołem na matę i na dłonie. I głęboki wdech, wyrównuj ciężar ciała między lewą a prawą stroną. Długi wydech, koncentruj się na ciągnięciu w prawym pośladku i po zewnętrznej stronie prawego uda. I wdech w pozycji. Długi wydech. Głęboki wdech. I długi wydech. Głęboki wdech. I długi wydech. Zrób jeszcze jeden głęboki wdech. Z wydechem oprzyj dłonie na macie, przed ramiona. I z wdechem wyjdź klatką w górę, podwiń palce lewej stopy, unieś biodra. Z wydechem pies z głową w dół. I z wdechem lewa noga wysoko w górę. Wydech, lewe kolano pod lewy nadgarstek, prawa stopa pod prawe biodro, gołąb na lewą stronę. Zacznij powolutku opuszczać prawe biodro na lewą piętę. Spójrz za prawą nogą, ustaw ją w linii z ciałem. Zapieraj się mocno dłońmi o matę. I powolutku przechodź przed ramionami na matę. Czujesz ciągnięcie w lewym pośladku po zewnętrznej stronie uda. Zostajemy na 5 długich oddechów. Pogłębiaj pozycję. I wdech, rozkładaj ciężar ciała równomiernie, lewa, prawa strona. Długi wydech. Głęboki wdech. I długi wydech. Głęboki wdech. I długi wydech.
Głęboki wdech i długi wydech. Zrób jeszcze jeden głęboki wdech. Z wydechem oprzyj dłonie na macie, całe przedramiona. Z wdechem podwiń palce prawej stopy, unieś biodra i z wydechem przejdź do psa z głową w dół. Weź wdech, przenosząc prawą stopę, odstawiając ją na zewnętrzną krawędź maty. Dłonie ustaw pod barkami, wydłuż lewą nogę, mocno zapierając się od prawej stopy. Pokołysz się delikatnie na boki. Czujesz rozciągnięcie w prawym pośladku i po zewnętrznej stronie prawego uda. Możesz zostać tu, możesz też położyć lewe kolano na macie. Możesz zejść przed ramionami niżej, możesz zostać cały czas, nie musisz przechodzić do następnej kolejności sekwencji. Jeżeli masz już przedramiona na macie, możesz włożyć palce prawej stopy pod prawą piętę, możesz spróbować włożyć sobie prawy bark pod prawe udo, podważać je trochę i czuć większe ciągnięcie w prawym pośladku. Mocno odpychaj się od lewego przedramienia i uwaga, z tej pozycji oprzyj lewe kolano na macie, cały czas trzymając za prawą kostkę, przesuń ciężar bardziej na prawą stronę maty, odpychaj się od lewego przedramienia, mocna lewa noga na macie, zacznij przetaczać się przez lewą stronę na plecy, cały czas trzymając prawą kostkę. Chwyć się pod prawą łydką i przyciągaj mocno prawą nogę w kierunku klatki. Prawe kolano idzie nam do boku. Możesz przełożyć sobie też prawe ramię, chwycić od zewnętrznej strony prawą kostkę, lekko poruszać nogą w biodrze. Możesz ugiąć lewe kolano i postawić na chwileczkę prawą stopę nad lewym kolanem i chwycić się pod lewym udem, przyciągnąć się mocniej. Poczujesz mocniejsze ciągnięcie w prawym pośladku i po zewnętrznej stronie uda. Ściągając kość krzyżową i ogonową do maty, możesz pokołysać się lekko na boki. Jak już poczujesz, że puszcza napięcie z prawego pośladka, wyprostuj lewą nogę, chwyć za duży palec z prawej stopy, lewą dłonią jej palcem wskazującym, środkowym i kciukiem.
Supta Padangusthasana. Zacznij przenosić prawe ramię do boku i prawą nogę na lewą stronę. Prostuj ją, trzymaj za palec. Jeśli poczujesz, że nie doprostujesz jej trzymając za palec, to chwyć wyżej za kostkę albo za łydkę poniżej kolana. Spróbuj opuszczać nogę tak nisko jak możesz, czując ciągnięcie w prawym pośladku i po zewnętrznej stronie prawego uda. Wciągaj brzuch, wycofaj lekko pośladki na prawo. Zostajemy na 5 długich oddechów. I głęboki wdech. Długi wydech, wypychaj prawy pośladek w dół i w prawo. Czuj ciągnięcie po zewnętrznej stronie uda. Głęboki wdech. I długi wydech. Możesz chwytać za dowolną wysokość prawej nogi. I głęboki wdech. Mocny brzuch. I długi wydech. Głęboki wdech. I długi wydech. Odkręcaj się prawym biodrem w prawo, opuszczaj prawy pośladek. I zrób jeszcze jeden wdech w pozycji. Z wydechem ugnij prawe kolano. Wróć do centrum. Na wdechu przenieś dłonie pod potylicę, przejdź do siadu skrzyżnego. I z wydechem powolutku przejdź do psa z głową w dół. I z wdechem skok do przodu maty. Z wydechem skłon. Wdech, zroluj się w górę, wciągnij brzuch. Wydech, samasthiti, dłonie przed sercem. Wdech, ramiona w górę. Z wydechem skłon. Z wdechem deseczka, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową. Wydech, chaturanga, kolana, biodra. Wdech, kobra, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół, druga strona. Z wdechem przestaw lewą stopę na lewą zewnętrzną krawędź maty. Ustaw dłonie pod barkami. Zacznij odpychać się od lewej stopy, prawa noga prosta. Pokołysz się na boki. Oddychaj głęboko. Aktywne ramiona, plecy, brzuch wciągnięte. Tutaj w tej pozycji możesz zawsze oprzeć prawe kolano na macie, jeśli chcesz. Jak poczujesz się swobodnie, to uwaga, poczujesz, że już mocno nie ciągnie pachwina, przełóż sobie przedramiona na matę, możesz oprzeć prawe kolano. Możesz zostać tu w tej pozycji cały czas i zrezygnować z dalszej części sekwencji. Czujesz ciągnięcie w lewym udzie, w lewym pośladku.
Zostań na chwilę. Poczuj, jak lewy pośladek się lekko rozluźnia po ściągnięciu. I zapierając się prawym przedramieniem, możesz chwycić się za lewą kostkę. Możesz też podchodzić już lewym barkiem pod lewe udo, napierać na nie, wypychać w górę. Poczujesz mocniejsze rozciąganie po zewnętrznej stronie lewego uda. Mocna lewa stopa, mocne prawe przedramię. Możesz oprzeć zawsze prawe kolano sobie na macie. Czujemy mocne rozciągnięcie. I teraz możesz przejść, jeśli chcesz, do dalszej części sekwencji, czyli kładziemy prawe kolano na macie, przesuwamy się ciężarem bardziej do lewej krawędzi maty. Teraz zaprzyj się mocno prawym przedramieniem i trzymając się za lewą kostkę, zacznij obracać się na plecy. Powolutku. Cały czas trzymamy lewą kostkę, lewe ramię pod lewym udem. Czujesz rozciągnięcie w lewym pośladku po zewnętrznej stronie lewego uda. I tutaj kieruj lewe kolano w lewą stronę, pozwól, żeby noga układała się naturalnie. Możesz przenieść sobie lewe ramię na zewnętrzną stronę lewego uda i możesz poruszać lekko nogą w biodrze. Cały czas ciągnie lewy pośladek, zewnętrzna strona lewego uda. Rozruszaj je powolutku. Jeśli też chcesz, możesz ugiąć prawe kolano, postawić sobie lewą stopę nad prawym kolanem i złapać się pod prawym udem, przyciągnąć się mocniej. Ciągnij mocniej lewy pośladek. Ściągnij kość ogonową do maty, kość krzyżową, pokołysz się na boki. Rozluźniamy lewy pośladek. Otwieramy biodra, zwiększamy mobilność w stawie biodrowym. Oddychamy bardzo głęboko. Wszystkie asany wykonuj z wyczuciem. I powolutku możesz zatrzymać się w centrum, już wyprostować prawą nogę, chwycić za duży palec lewej stopy, palcem wskazującym, środkowym i kciukiem prawej dłoni. I teraz przenieś lewe ramię do boku, zacznij prostować lewą nogę, przenosić ją na bok, przesuń pośladki na lewo, wciągaj brzuch, przesuwamy pośladki na lewo i albo sobie tu przełożysz dłoń. Jak przenosisz nogę, opuszczasz ją w dół na prawą stronę, poczuj, że jak ją prostujesz, ciągnie cię lewy pośladek, zewnętrzna strona lewego uda. Jeżeli możesz, złap za duży palec, wypychaj lewy pośladek w tył i w dół. Zostań na 5 długich oddechów.
Supta Padangusthasana do boku. Prosta noga. Głęboki wdech. I długi wydech. Wypychaj lewy pośladek w tył, wciągaj go w dół, wciągaj brzuch. Głęboki wdech. I długi wydech, lewy pośladek w tył i w dół cały czas ciągnij lewy pośladek, zewnętrzna strona lewego uda. Głęboki wdech. I długi wydech, brzuch wciągnięty, kręgosłup w jednej linii. Głęboki wdech, wczuwaj się w ciągnięcie po zewnętrznej stronie lewego uda. I długi wydech, wciągaj brzuch. Głęboki wdech. I długi wydech, mocny brzuch, wypychaj, wycofuj lewy pośladek, opuszczaj go w dół. I zrób jeszcze jeden wdech w pozycji. I z wydechem znowu ugnij prawe kolano, przesuń miednicę do centrum, wróć nogami do centrum. Z wdechem przenieś ramiona za głowę, zbliż kolana do klatki. Na wydechu podbródek do mostka, wciągnij brzuch, jednym ruchem przejdź do nawasany, pozycja łodzi. Wciągnij brzuch, zachowaj ramiona równolegle do maty. Zostań na kilka oddechów, oddalając barki od uszu w dół, doklejając łopatki do pleców i trzymając pępek za sami. Możesz sobie troszeczkę pofantazjować w pozycji, czyli z wydechem poopuszczać raz jedną piętę, raz drugą. Na wdechu unosić nogi, ale staraj się wyeliminować kołysanie w biodrach. Wciągaj brzuch cały czas. Pełna koncentracja. I możesz przejść do Ubayi Padangusthasany albo zostać tutaj w Navasanie. Jeśli Ubaja, chwyć kciukami, palcami wskazującymi i środkowymi za duże palce stóp. Zacznij prostować nogi, rotuj uda do wewnątrz, wciągaj brzuch, mostek, unieś w górę, oddal barki od uszu, zwiększ łokcie. Odciągnij palce stóp. Możesz odchylić lekko głowę w tył. Wciągaj brzuch i rotuj uda do wewnątrz, trzymaj mocno równowagę. Zasysaj dół brzucha, pępek do kręgosłupa. Pełna koncentracja na pozycji. Jeśli masz ochotę spróbować kolejnych wariantów, to pozostając na kości ogonowej, zacznij odwodzić z wdechem nogi na boki, ale unoś wtedy mostek bardziej do góry, do przodu, zasysaj mocno brzuch. Na wydechu powolny ruch nóg do siebie, na wciągniętym brzuchu unieruchamiasz ruch pleców do przodu i do tyłu, stabilizujesz miednicę. Z wdechem odwodząc nogi na boki, mostek unosisz w górę, opuszczasz barki w dół, brzuch zassany.
Wydech, łącząc nogi, czując, że dół pleców chce się zaokrąglić, wciągaj mocniej brzuch. Zaciskaj mięśnie krocza, mula banda też aktywna. I z wdechem nogi na boki, spróbuj zatrzymać pozycję. I teraz z pozycji, w której jesteś nawasany, obaj padangustasany, albo ubaj z nogami na boki, ugnij kolana, skrzyżuj kostki w sposób bardziej niewygodny i złap się pod piszczelami albo podłóż zgięcie łokci pod łydki. Przyciągnij się mocniej w górę, opuść barki w dół, dłonie złączone bądź rozłączone. Zachowaj równowagę na kości ogonowej. Przyciągając się pod łydkami, unoś mostek do góry i doklejaj mocniej łopatki do pleców, opuszczając barki w dół. Zasysaj pępek, zostań na 5 oddechów, łapiąc subtelną równowagę. Wszystkie bandy aktywne, mięśnie krocza zaciśnięte, mięśnie dna miednicy pracują, pępek wciągnięty, mostek w górę, ale barki w dół, podbródek do mostka. Jalandhara banda, Uddiyana banda, mula banda. Bardzo wygodna i fajna pozycja do odpoczynku, pokochasz ją. I z pozycji z wydechem rozluźnij ramiona przez siat skrzyżny. Przejdź sobie do psa z głową w dół.